Witaj, w tym nagraniu chciałbym opowiedzieć Ci, w czym produkty marki Wellu różnią się od produktów rynkowych. Są to strategicznie ważne informacje, aby umieć o tym po prostu opowiedzieć. Na wstępie chciałbym wytłumaczyć bardzo kluczową kwestię, że wszystkie produkty dzisiaj na rynku, jakie mamy w Polsce, w Europie, to są produkty, które zgodnie z prawem europejskim mają prawo mieć napisane na froncie opakowania kolagen naturalny, bez względu na to, co zawierają w swoim składzie. I otóż, jeśli ten skład odwracamy i czytamy, co konkretnie mamy w składzie INCI, w ponad 90% spotkamy taką nazwę kolagen hydrolizowany. A cóż to takiego jest? Są to firmy, które różnego rodzaju odpady z przetwórstwa żywnościowego, wołowe, wieprzowe i przeróżne, skupują do swoich laboratoriów albo fabryk, gdzie w dużych zbiornikach zalewają to wszystko substancjami, różnego rodzaju kwasami, które to rozpuszczają, tną do mniejszych takich wielkości. Dodatkowo poddaje się to wysokiej obróbce termicznej i można by było tak bezpośrednio powiedzieć, że taką padlinę białkową, takie pyszności dodaje się do kosmetyków, do suplementów, które ludzie stosują na twarz, na ciało albo po prostu zjadają. Natomiast jak to wygląda z punktu biochemicznego? Tu musimy zrozumieć, że kolagen jest białkiem, a białko jak się zetnie, to tak śmiesznie mówiąc, ono się już nie odzetnie w drugą stronę. Ono traci swoje właściwości, to jest nieodwracalny proces, a więc jeśli takie białka poddamy i obróbkom silnie stężonych kwasów czy temperatury, to tam już praktycznie nie ma co zbierać. Jeśli chodzi o kosmetykę, stosowanie takich substancji za dużo nam nie zadziała, może jakieś takie delikatne, krótkotrwałe nawilżenie powierzchowne, natomiast tam nic technicznie wielkiego się nie zadzieje. Jeśli chodzi o suplementację, o odżywianie się takim składnikiem, również tam nic wielkiego się nie zadzieje. Dlaczego? No bo weź sobie przykładowo białko z jajka kurzego, które najpierw usmażysz na patelni, później ugotujesz i jeszcze upieczesz w piekarniku w 200 stopniach. Wcinaj takie białko i odpowiedz sobie na pytanie, czy to rzeczywiście będzie dożywiało Twój organizm, skoro tam już praktycznie nie ma co zbierać. I grubo ponad 90% naszego rynku europejskiego składa się właśnie z takich produktów. Dodatkowo chciałbym zaznaczyć, że większość tych produktów to są kolageny wołowe i wieprzowe, czyli bardzo mocno usieciowione cząsteczki białkowe, które niczym żelatyna, jeśli jest spożywana w formie suplementów, to nam jeszcze zakleja jelita, kosmk jelitowy, ograniczamy tym wchłanialność pozostałych pokarmów. Jeśli jakimś cudem przedostanie się to do krwiobiegu, zatykamy sobie żyły. A więc jest to bardzo niebezpieczna substancja, tym bardziej, że dziś rynek oferuje coraz wyższe dawki, firmy prześcigują się wzajemnie, prześcigają się w tym, aby zaoferować klientowi jak największą dawkę, a więc jak najwięcej wprowadzając tego, no tworzymy sobie po prostu krzywdę, tak, w ten sposób. Więc to jest główny składnik, który dzisiaj występuje na rynku. Natomiast ten kolejny jest bardziej zabawny, ponieważ wyobraźcie sobie produkty, które na froncie mają napisany kolagen naturalny, A tuż na odwrocie jest napisane kolagen morski. I to, powiem Wam, powinno być pytanie niczym z serii o milion złotych w milionerach, bo pytanie brzmi, z czego jest kolagen morski? Część osób mówi, no pewnie z ryb, tak? Natomiast no niekoniecznie, bo to może być wywar z wody, z piasku, z żółwia czy z kalosza Jacka Sparrowa. Słuchajcie, to jest taki <laughs> absurd, jakbyśmy weszli do sklepu mięsnego i przeczytali naturalna kiełbasa. Odwracamy skład i z tyłu jest napisany wyrób masarski, więc pytanie, co tam było w tej masarni <laughs> wytwarzane. No nie wiadomo, co może być w środku, a więc takim absurdem jest kolagen morski. Oczywiście ludzie nieświadomi kupują to, stosują, potem są zdziwieni, że rezultatów nie mają. Natomiast jeszcze kolejny przypadek też jest ciekawy i dość oryginalny, ponieważ niektóre firmy piszą na swoich opakowaniach, że mają fitokolagen roślinny lub kolagen wegański, no żeby jakkolwiek osobom, które mięsa nie jedzą czy ryb nie jedzą, móc zaoferować produkt atrakcyjny dla nich. Otóż, moi drodzy, rośliny nie produkują białek kolagenowych. One produkują białka, ale nie kolagenowe, a więc to nie ma nic wspólnego z elastycznością, nawilżeniem, sprężystością, jędrnością skóry, jaką możemy poprawiać sobie przy preparatach właśnie kolagenowych, tak? A więc białka te roślinne, inaczej nazywając tutaj ten składnik fitokolagenu wielocukry, to jest kluczowe, to jest składnik, który tylko i wyłącznie krótkotrwale powierzchownie nawilża sobie skórę. I odpowiadając często na pytanie, Emil, jak wygląda konkurencja dzisiejsza rynkowa, przyznam szczerze, nie ma konkurencji. I nawet chcę powiedzieć, że my jako firma bardzo często nie chcemy stawać w szeregu z markami, które mówią, że mają kolagen naturalny. Dlaczego? Dlatego, że wszystko zaczęło się w firmie WellU od żelu kolagenowego, który jest pobierany z ryby tołpygi białej, ryby karpiowatej, słodkowodnej, w postaci takiej zimnej ekstrakcji, czyli na zimno ze skóry ryby został pobrany sam ten żel. Tutaj jest dodane jeszcze są peptydy, aminokwasy są dodane, więc to jest taki koktajl bardzo mocno odżywczy, bardzo mocno regenerujący, ustabilizowany kwasem mlekowym i to jest hydrat, ok? Czyli to, co oferuje dzisiaj rynek, to jest hydrolizowane, ścięte białko. Tu mamy hydrat, czyli żywe, bioaktywne, reagujące na nasze ciało żel kolagenowy, dokładnie rybi. Natomiast poprzez lata ewolucji, rozwoju technologicznego naszej marki, firma stworzyła biopeptydowy kompleks, czyli wyobraźmy sobie, że kolagen to jest taka wielka budowla z Lego, a peptyd to jest jeden klocek tej całej budowli. A więc kompleks biopeptydowy to są takie najintensywniej działające peptydy, wyselekcjonowane najintensywniej działające peptydy w aspekcie przyspieszenia gojenia skóry, nawilżenia, jędrności, działania przeciwzmarszczkowego. I taki składnik jest zawarty prawie we wszystkich produktach, więc bardziej wolałbym, żebyśmy posługiwali się pojęciem, że mamy peptydy kolagenu rybiego, aniżeli mówili, że mamy kolagen naturalny, bo wtedy świadomie stajemy w szeregu z tymi zabawnymi różnymi producentami. Natomiast poprzez lata rozwoju, tak jak powiedziałem, technologii, robienia różnego rodzaju badań, powstały również w naszej firmie produkty o technologii liposomalnej. Co to takiego znaczy? Jeśli mamy te związki najintensywniej działających peptydów, one zostały zamknięte w kapsułę tłuszczową, tworząc pierwszy na świecie kolagen liposomalny. I teraz co to nam daje? No generalnie ten preparat będzie działał szybciej, intensywniej. Jeśli chcemy mieć efekty na wczoraj, w cudzysłowie, no to szybciej uzyskamy je tymi preparatami w technologii liposomalnej. Dodatkowo chciałbym wytłumaczyć, <clears throat> jak to oddziałuje na naszą skórę. Wyobraźmy sobie sytuację, że to pomieszczenie, w którym siedzisz, ja teraz sobie wchodzę na sufit tego pomieszczenia i mam taką torbę z piłeczkami z sali zabaw, tymi kolorowymi, co dzieci tam w nich pływają. I w tym momencie rzucam do Ciebie 100 tych piłeczek z sufitu i pytanie, ile szybko złapiesz? Nie wiem, 8, 10, 15, prawda? A gdybym rzucał Ci 5 piłeczek co 10 sekund, a Ty łapiesz i odkładasz, to złapiesz ich więcej. I właśnie takim działaniem jest technologia liposomalna. Kiedy to bardzo szybko penetruje warstwę naskórka, wchłania się w naszą skórę, to te cząsteczki nie pękają wszystkie w jednym momencie, uwalniając tą substancję aktywną, tylko to jest proces długo uwalniający się. A więc to jest tak, jakbyśmy systematycznie tą skórę dożywiali i pobudzali, a więc ona w krótszym czasie jest w stanie, mówiąc o paru dniach, o iluś tam godzinach, jest w stanie dużo szybciej się cały czas przebudowywać i regenerować. A więc oferujemy technologie, jakie dziś na rynku nikt nie oferuje, a to, co ja sugeruję, to to, aby wypowiadać się mówiąc peptydy kolagenu rybiego, można jeszcze dodać zastosowane w technologii liposomalnej, aniżeli iść do firm, które mówią, że mają kolagen naturalny i żeby stawiać nasze produkty właśnie razem z nimi w szeregu. Jakbym miał to podsumować wszystko jednym jeszcze zdaniem, oferujemy dzisiaj bioaktywne, żywe produkty, tak, reagujące na różnego rodzaju czynniki biologiczne versus to, że dzisiaj bardzo często rynek oferuje nie wiadomo jakiego pochodzenia produkty, a jeśli już precyzuję, to zazwyczaj są to martwe, ścięte białka kolagenowe, które praktycznie żadnej dobrej funkcji na nasz organizm nie mają. Ja właśnie w tym momencie jestem razem z współwłaścicielem i założycielem marki WellU, Rafałem Flavio Tomczakiem w Gdyni, gdzie Rafał już ponad 20 lat zajmuje się produkcją właśnie tych produktów jako pionier na rynku nie tylko polskim, europejskim, ale również światowym.
Dzień dobry.
Ja chciałbym, Rafał, Ciebie zapytać z Twojej perspektywy jako przedsiębiorcy, jako producenta, jakie Ty zauważyłeś bardzo często, tak powiem, trochę nieczyste zagrania producentów, oferując tak, produkty dla konsumentów na dzisiejszym rynku?
Patologię wręcz momentami. No więc nasze 20-letnie doświadczenie pokazało nam, że tych sytuacji na rynku jest mnóstwo. Na przykład deklaruje jakaś marka, że posiada w swoim składzie substancję X, Y, Z, no i rzeczywiście często ją posiada. Ale my wiemy z badań, bo takie badania można sobie znaleźć, że powinno tej substancji być, nie wiem, 2-3%, żeby to miało sens, żeby działało. Bardzo często jest tak, że ktoś deklaruje, ale ma 0,1 czy 0,2%, to po prostu nie ma prawa działać. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, zdarza się, bo trafiliśmy na takie sytuacje, że ktoś na przykład używał barwnika, a żeby produkt ładnie wyglądał, a go nie było w składzie. Tak się zdarzało. Takiej sytuacji też trochę jest. Najgorszym moim zdaniem rozwiązaniem jest i najtrudniejszym, kiedy producenci kupują surowiec gdzieś z Azji, kolagen i mówią, że mamy tego kolagenu tyle i tyle i mamy najlepszy. No i później się patrzymy na półkę w sklepie, no jest kolagen za 100 zł. Jest go tam sporo. Tylko co to znaczy? Czy tego kolagenu gdzieś tam w Azji ktoś rzeczywiście tyle wyprodukował, czy grafik przypadkiem nie wystawił certyfikatu? Tak? To są często nieprzebadane substancje w Europie. Nie mamy szans ich przebadać. Amerykanie mają dokładnie ten sam problem. Przychodzi coś, nie wiadomo z czego, gdzie, jak. Co najwyżej się sprawdza mikrobiologię, no bo to jest najłatwiejsze, najprostsze, najtańsze. Czy ten produkt jest czysty mikrobiologicznie? No tak, to można zrobić w każdym laboratorium za grosze. Ale z jakich, czy z ryb, czy nie z ryb, czy z czego, czy z jakichś odpadów nie wiadomo jakiego pochodzenia, czy rzeczywiście jest to kolagen, czy to nie jest trochę jakichś aminokwasów? Tego nikt nie wie, tego nikt nie kontroluje. Więc takich sytuacji, gdzie klient daje się nabrać na niską cenę i myśli, że dobrze sobie robi, jest mnóstwo i to obserwujemy na co dzień. Niestety jest ich coraz więcej, to mogę jeszcze powiedzieć.
No tak, bo w dzisiejszych czasach nie da się wyprodukować produktu czystego, dobrej klasy, pierwszej klasy, esencjonalnego za 15 zł.
Nie da się.
No bo każdy Iksiński, jak dzisiaj się rozejrzy po rynku, zobaczy, wszystko idzie do góry, ceny idą do góry, po prostu się nie da, tak? Tym bardziej jeszcze jak ktoś to sprowadza z drugiego końca świata, tak? <clears throat> A jak wygląda w kwestii różnych określeń, które używałem wcześniej, gdzie producent pisze, że ma kolagen, załóżmy hydrolizowany, czy nie wiem, morski, czy jakiś inny. Co tutaj z doświadczenia najczęściej widzisz w składzie?
No to po pierwsze nie ma kolagenu morskiego, no doskonale o tym opowiedziałeś. Po drugie kolagen rybi. Co to znaczy kolagen rybi? Z której części ryby? Co to właściwie jest? Nasze doświadczenie pokazuje, że najlepszej jakości białka mamy w skórze rybiej.
Tak? I no, jeśli my produkujemy ze skór rybich pochodzących z Europy, kontrolujemy całość tego procesu. Co więcej, klient może powiedzieć, sprawdź mi, drogi urzędniku, tych ludzi, czy oni rzeczywiście mają tam ten kolagen, z czego produkują ten kolagen, czy to, co oni piszą, jest prawdą. Nie zrobisz tego w przypadku kolagenu z Azji. Nie ma szans. Łańcuch się urywa. W momencie, kiedy ktoś gdzieś coś stworzy i wystawi papiery i jak nikt nie podważy wiarygodności.
No a skąd my wiemy o tym, że to jest z Azji?
Dlatego, że większość dzisiaj producentów na świecie, z bardzo niewielkimi wyjątkami, produkuje surowce w Azji, bo inaczej nie da się osiągnąć niskich cen.
Okej. Czyli to jest skupowanie samego surowca gotowego.
Nim. Tak, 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 tak.
Aha, ktoś jest producentem i kupuje na przykład gotowy surowiec, hydrolizowany kolagen jakiś.
Surowiec. Na przykład tak.
A, okej.
Tak. I z tego robi później produkt.
Okej, który często...
Tam często są inne dodatki, niektóre z Azji, niektóre z naszego rynku, natomiast nie ma w Europie taniego kolagenu. Nie ma czegoś takiego. Już nie mówię o dobrej jakości kolagenie, najlepiej w postaci peptydów. Nie ma na rynku. Tani kolagen. Te produkty tanie to są produkty, w których jest surowiec pochodzący z azjatyckich tanich produkcji, najczęściej wielkich produkcji. Musi być dużo, szybko, tanio i cholera jest tam jest w środku.
No tak. Obróbki termiczne i tak dalej. Najczęściej to są też takie żelatyny chyba, nie?
No bardzo dużo się stosuje dzisiaj żelatyny, więc <laughs> równie dobrze moglibyśmy sobie w domu zrobić galaretkę.
No tak.
<laughs> Tak.
Zgadza się. A jak wygląda to wszystko w kwestii, bo jeszcze tutaj do skór rybich. Kiedyś pamiętam w kuluarach mi opowiadałeś, że w ogóle skóry rybie są droższe niż sama tusza ryby i że jest w ogóle bardzo duży problem z dostępnością tego, tak?
Tak. Tak, zgadza się, dlatego że parę firm na świecie zobaczyło, że można z tych skór rybich ekstrahować bardzo drogocenne dla nas substancje. To jest podobnie jak z jajkiem. Albuminy się pozyskuje z jajek, ale też są inne substancje aktywne w jajkach, które możemy stosować w suplementach, w medycynie, więc kiedyś skóry wręcz były traktowane jako odpad, a dzisiaj trzeba za nie płacić dużo pieniędzy. Plus jeszcze jest drugi etap, trzeba ten etap produkcji zacząć od obróbki tej skóry, pozbawić jej wszelkiego tłuszczu, resztek mięsa. My produkujemy tylko i wyłącznie z takiej cieniutkiej skóry ryby i to jest wszystko. To musi być manualnie doczyszczone. To jest trudna robota, czasochłonna i droga tym samym.
No dobrze, a jaką pewność konsument, który miałby kupować produkty WellU, będzie miał do tego, że rzeczywiście to są peptydy kolagenu rybiego, a nie żelatyna, albo że składniki są dobrej jakości, że to, co tutaj no ty jako producent, tak, jako spółka deklarujecie, to rzeczywiście tak jest.
No, kilka takich faktów. Po pierwsze, współpracujemy z renomowanymi instytucjami naukowymi. To jest Uniwersytet Mikołaja Kopernika, to jest CEITEC, potężna instytucja naukowo-badawcza w Czechach, w Brnie i tam wiele, wiele prac badawczych razem prowadzimy. Każdy produkt jest badany na bieżąco. W Hamiltonie to jest też bardzo duża instytucja, która bada między innymi suplementy diety i kosmetyki.
Jest niezależne w ogóle laboratorium.
Jest to oczywiście niezależną międzynarodową instytucją i tam każdy produkt przechodzi badania.
Mhm.
Kolejna rzecz, to można nas sprawdzić, <laughs> można nas nasłać kontrolę i to się wielokrotnie już wydarzyło, również za granicą, bo niekoniecznie firmy się zgadzały z tym, że my na ich rynku ekspansywnie działamy. No więc w Czechach, na Słowacji byliśmy dość mocno sprawdzani, do tego stopnia, że oznaczano stężenie poszczególnych składników w naszych produktach.
Mhm.
Nigdy nie dostaliśmy żadnego mandatu, żadnej kary.
Mhm.
To jest bardzo ważne. W Polsce tych kontroli było mniej, ale w Czechach, na Słowacji tego było sporo. Natomiast zdarzało się, że też nas ktoś kontrolował pod kątem tego, z jakich na przykład skór rybich produkujemy. Czy to, co deklarujemy, zgodne z prawdą. No i to wszystko jest w dokumentacji, jeśli produkujesz w Europie. To od A do Z.
Mhm.
To wszystko dokładnie, o czym ja mówię, jest w dokumentacji, musisz to przechowywać zgodnie z zasadami kontroli HACCP czy GMP. Więc to wszystko się musi tam pojawić.
Mhm. No tak, no i myślę, że też ważnym aspektem jest to, że jeśli przez 20 lat już produkujecie i produkt nie jest obniżony lotami, jeśli chodzi o jakość, klienci nie odchodzą, a wręcz odwrotnie przybywają, no to to też jest taki, myślę, realny dowód na to, taki potwierdzający, że rzeczywiście produkty są dobrej jakości, tak? No bo na ten moment 20 lat, tak, produkuje się jako firma dystrybucyjna blisko, blisko 13.
Mhm. Tak.
Dużo spływało różnego rodzaju, nie wiem, dowodów ze zdjęciami przed i po, opinii.
Tysiące. Tysiące. Tak naprawdę dzisiaj nie mamy czasu dbać o to, żeby te informacje ściągać, ale nie twierdzę, że dzisiaj nas to nie kręci. Mega nas to kręci i cieszy, ale kiedyś było tak, że każde zdjęcie, każdy dowód, każde doniesienie, to było tak, że się cieszyliśmy jak dzieci i staraliśmy się dalej wnikać w to, jakie są mechanizmy, dlaczego tak działa, co zrobić jeszcze lepiej, żeby było jeszcze lepiej, żeby klientowi dać, sobie też, tak jak mówiłem na innym filmie, też jak najwyższą wartość. Więc tych efektów kiedyś było mało, później coraz więcej, coraz więcej, a dzisiaj już ich nawet nie kontrolujemy, tylko ludzie przychodzą i mówią, wiesz, tu pomogłem człowiekowi, tam pomogłem, tu, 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 tu.
Mhm.
I to jest fajne, to nas kręci, bo to jest takie poczucie, że robimy coś nie tylko dla biznesu, ale robimy coś wartościowego.
Mhm. Myślę, że to wszystko, co powiedziałeś, to są fakty, a z faktami się nie dyskutuje. Mnie osobiście to przekonuje. Dzięki, Rafał.
Dzięki.